Dzisiaj zabieram Julkę do wioski dla kotów. Czekam na nią właśnie w Perugii Ponte San Giovanni. Przyjechałam tutaj autkiem i udało mi się, jestem z siebie tak dumna. Moje umiejętności kierownistyczne są coraz lepsze. Zabieram dzisiaj Julkę do kociej wioski, ale jak tutaj przyjdzie, to ustalimy jeszcze taki dokładny plan, bo są dwie opcje. Albo najpierw jedziemy do Asyżu, tam posiedzimy godzinkę, pozwiedzamy i jedziemy od razu do kociej wioski, albo przejdziemy się trochę po Perugii i jedziemy od razu do kociej wioski. Niezależnie na którą się zdecydujemy, teraz was tam zabieram. Albo jeszcze nie. Najpierw muszę wam powiedzieć, jacy Włosi są uroczy i kochani. Byłam dzisiaj w sklepie i w ogóle na wejściu do sklepu stał jeden Włoch i oczywiście przywitał mnie Ciao Bella. Tak po prostu, mimo że mnie nie znał. Także uroczo. Gdy stałam w kolejce do kasy, ja miałam tylko i wyłącznie żarcie dla kotów. Pan przede mną robił jakieś takie ciut większe zakupy, ale nie wiem, no miał tam z 5 czy 6 rzeczy tak naprawdę. Mówi do mnie prego, bo zobaczył, że mam tylko jedną rzecz i przepuścił mnie przed sobą. Wiem, że takie rzeczy też się w Polsce zdarzają, ale rzadziej. I mi się to tak mega tutaj podoba, że wszyscy są tak mili, uśmiechnięci. Nie na drodze. Ale w życiu są przekochani i ja się bardzo szybko wpasowałam i dużo osób w ogóle bierze mnie za Włoszkę. W sensie, nie wiem, czy bierze, ale po prostu zaczynają od razu mówić do mnie po włosku i dopiero później się orientują, że o, nie mówisz po włosku, okej, to po angielsku. I zaczynają po angielsku, nie? Julka natomiast powiedziała mi 2 dni temu, że jej nikt nie bierze za Włoszkę i że to prawdopodobnie przez jej polski uśmiech, czyli taki, że uśmiecha się tylko wtedy, gdy ktoś się przewróci. Ja jestem z reguły osobą bardzo uśmiechniętą, więc uśmiecham się i ogólnie, i gdy ktoś się przewróci. Ej, mega tu wygląda.
Wdzięczności i ducha katolicyzmu pobierają opłatę za wiarę, ale pięknie.
Jesteśmy w Asyżu i zobaczcie, jaki piękny widok. Jest mgła, ale ona nawet nie psuje, tylko dodaje. Zobaczcie na to. No.
Nie śmieję się z niego, tylko z tego
Okoliczności tego, jak został nazwany Boży influencer.
błogosławiony w bluzie i dżinsach. <laughs> A teraz będziesz miała na nagraniu.
Będę to miała i to wyjaśnię zaraz. W Asyżu? Co?
Ja nadal nie mogę przejść obojętnie obok tego, że są magnesy z sekcji Franciszkiem. Super jest. Ja bym brała.
Magnes.
Oczywiście. Super.
Boży influencer, o którym rozmawiamy, to jest Carlo Acutis, chyba tak o. I zadziwiło nas to, że tutaj wszędzie są...
A to ktoś egzorcyzm odprawia. Kontynuuj.
Wszędzie w sklepach z pamiątkami tutaj są jakieś obrazki, magnesy z takim 15-letnim chłopcem i zadziwiało nas, dlaczego jakiś dzieciak z plecaczkiem jest święty tutaj i tak dalej, więc poczytałam sobie o tym, przeczytałam artykuł i okazało się, że Carlo został...
Aka, błogosławiony w bluzie i dżinsach.
Tak, tak było napisane w artykule, że jest nazywany błogosławiony w bluzie i dżinsach bądź Boży influencer.
Wiemy, co jest lepsze.
Dlatego, że... Co on zrobił?
Dotknął studentkę i...
15...
<laughs>
Uzdrowił chorą studentkę, której podobno...
Chyba. Wszystko mówimy na chyba.
To jest akurat potwierdzone, bo to było w artykule.
Tak, ale czy pamiętasz, czy to była studentka?
Nie.
No właśnie.
<laughs> Jakąś dziewczynę uzdrowił, która podobno była nieuleczalna.
Wrzucisz linka potem do artykułu.
Tak, wrzucę linka do artykułu. Chodziło o to, że dziewczyna była nieuleczalnie chora, medycyna sobie nie radziła z nią i on ją pobłogosławił, dotknął i ona ozdrowiała, dlatego został świętym.
A za to on dostał jej chorobę chyba, bo potem umarł, więc jakby to nie jakby chyba się nie opłaca taki trade, nie?
Tak, w wieku 15 lat.
Może on nie był świętym, tylko on miał jakąś moc wysysania, może on był Avengersem, czy coś, X-Menem jakimś, nie? Jesteś pewna, że tędy? O, no w dupie mnie masz. No, no, no. Bujasz się.
Cześć, Kituś. No.
No, hej.
Jak się przytulają. Och, jakie.
No to Skoro już ludzie przyszli, to fajnie było, ale przyszły turysty.
O Boże, jakie słodkie. O, aha. <laughs> Bardzo szybko zmieniły nastawienie.
Round one. Round one.
Jest kolejny dzień. Wczoraj byłyśmy w Asyżu i wróciłyśmy mega późno, także do koteczków idziemy dzisiaj. U pierwszych już byłyśmy, były mega urocze, jedne się pobiły, ale potem się pogodziły, więc wszystko jest w porządku. I teraz idziemy do hotelu Kalifornia.
O,
Już biegnie, o Jezu!
jak kot mnie widzi, to od razu w drugą stronę.
Nie, on biegnie teraz do nas. Idą, cześć!
Tu mam do ciebie. Nie bój się.
O, kolejny biegnie.
No ja wiem, ja śmierdzę strasznie. Zaraz się Ta ręka ci już głaskała, ty się tak... No nie, nie. O, nie, nie. Nie mam więcej nic, nie mam więcej.
O Boże, jakie kochane. Jakie słodkie. Patrz na tego, jak już przy misce czeka.
On już nie tak.
O Jezu, ten się zżygał.
Nie. O, nie, nie jedz tego.
Czymś się zżygał.
Tak? Mogę?
No tak.
Proszę się odsunąć, kotki. <laughs> No chwila, chwila. To nie wszystko. O, nie doszło. No jeden.
Jest, że dla nie wszystkich starczy.
Nie. Nie.
Żegnamy się z koteczkami i z wami też się żegnam. Pa!